Ministerstwo Edukacji Narodowej w Warszawie nigdy nie było świadkiem tak bezwzględnego starcia między byłą minister, która uważała się za reformatorkę polskiej szkoły, a politykiem, który właśnie wrócił z misją oczyszczenia polskiego systemu edukacyjnego z korupcji. To był słoneczny poranek lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy konferencja prasowa dotycząca reformy oświaty miała być triumfalnym podsumowaniem osiągnięć rządu PiS w dziedzinie edukacji. Nikt nie spodziewał się, że stanie się areną największego skandalu w historii polskiego szkolnictwa. Anna Zalewska, ubrana w swój charakterystyczny burgundowy żakiet z złotą broszką symbolizującą dumę z polskiej tradycji pedagogicznej, stała za ministerialną mównicą jak generał przygotowujący się do ostatniej bitwy o duszę polskich dzieci. W jej oczach płonęła determinacja kobiety, która przez osiem lat budowała swoją reputację na obietnicach przywrócenia polskiej szkole patriotycznych wartości i wysokich standardów. Donald Tusk, elegancko ubrany w granatowy garnitur z odznaką UNESCO, siedział w pierwszym rzędzie dziennikarzy z charakterystyczną dla siebie spokojną miną człowieka, który wie, że zaraz zobaczy pedagogiczne samobójstwo. Panie Tusk, zaczęła Zalewska z charakterystyczną dla siebie pasją nauczycielki, która nigdy nie tolerowała nieposłuszeństwa w klasie. Pana powrót do polskiej polityki to powrót do czasów, gdy polskie dzieci były indoktrynowane zachodnimi ideologiami. Jej głos brzmiał jak dzwon szkolny wzywający do porządku. Jako kobieta, która poświęciła życie edukacji, muszę przypomnieć, że to właśnie pan niszczył polską szkołę, podporządkowując ją brukselskim dyrektywom. Sala konferencyjna wypełniła się napięciem jak klasa przed trudnym egzaminem. Zalewska kontynuowała swój atak z gracją doświadczonej pedagog. Polscy rodzice pamiętają, kto bronił ich dzieci przed gender i W H O ideology, a kto chciał narzucić im zachodnie demoralizacji. Moja czysta karta w służbie polskiej młodzieży przemawia sama za siebie. Tusk siedział nieruchomo jak posąg, ale jego palce zaciskały się na eleganckiej teczce leżącej na kolanach. W tej teczce znajdowały się dokumenty, o których istnieniu Zalewska nie miała pojęcia. Dokumenty, które mogły zniszczyć mit polskiej żelaznej damy edukacji w ciągu kilku minut. Pani minister, powiedział Tusk, wstając powoli z miejsca z godnością człowieka, który wie, że zaraz zmieni historię polskiej oświaty na zawsze. Skoro pani mówi o czystej karcie i służbie dzieciom, może wyjaśni pani dziennikarzom, dlaczego przez wszystkie lata swojego urzędowania ukrywała pani systematyczne okradanie polskich szkół.
Cisza, która spadła na Ministerstwo Edukacji, była tak przytłaczająca, że słychać było szum wentylacji. Zalewska pobladła jak tablica szkolna. Zalewska próbowała odzyskać swój nauczycielski autorytet, ale w jej oczach po raz pierwszy pojawiła się niepewność kobiety, która zaczyna zdawać sobie sprawę, że może stać na pedagogicznej minie. To są bezpodstawne insynuacje polityczne, powiedziała, starając się zachować swój mentorski ton. Jako minister zawsze dbałam o dobro polskich dzieci. Tusk otworzył swoją ministerialną teczkę z precyzją doświadczonego audytora, który przez miesiące analizował budżet oświatowy. Zawsze dbała pani o dobro dzieci? Wyciągnął gruby plik dokumentów opatrzonych pieczęciami Najwyższej Izby Kontroli. To są oryginalne raporty N I K, pokazujące, że podczas pani urzędowania znikło dwa przecinek trzy miliarda złotych z budżetu na podręczniki szkolne. Pokazał zgromadzonym dziennikarzom szczegółowe zestawienia finansowe z czerwonymi oznaczeniami niedoborów. Pieniądze przeznaczone na bezpłatne podręczniki dla polskich dzieci zostały przekierowane na prywatne konta firm należących do pani męża Andrzeja Zalewskiego. Dziennikarze zaczęli robić zdjęcia dokumentów, a Zalewska wyraźnie się spociła. To, to jest normalna działalność gospodarcza, wydukała niepewnie. Normalna działalność gospodarcza? Tusk wyciągnął kolejny plik dokumentów z logo Ministerstwa Finansów. A co pani powie na fakt, że firma edukacyjna pana męża EduPoland wygrała osiemdziesiąt dziewięć procent wszystkich przetargów ministerialnych o łącznej wartości trzysta czterdzieści milionów złotych? Pokazał dokumenty przetargowe z identycznymi podpisami. Firma, która przed dwa tysiące szesnastym rokiem nie miała żadnego doświadczenia w edukacji, nagle stała się monopolistą w dostawach materiałów dydaktycznych dla polskich szkół. To jest koincydencja, krzyknęła Zalewska, ale jej głos już nie brzmiał tak władczo jak zwykle. Koincydencja? Tusk uruchomił dyktafon leżący na mównicy ministerialnej. A co pani powie na nagranie pani rozmowy z dyrektorem Departamentu Zakupów z kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku? Z głośników ministerialnych popłynął głos Zalewskiej. Panie dyrektorze, przetarg na podręczniki do historii musi wygrać firma mojego męża. W zamian zadbam, żeby pana departament otrzymał dodatkowe dwadzieścia milionów na modernizację. Ministerstwo Edukacji wybuchnęło szmarem jak szkolna stołówka w porze lunchu. Zalewska była całkowicie blada jak kreda tablicowa, ale to dopiero początek pani przestępczej działalności edukacyjnej. Pani minister, kontynuował Tusk bezlitośnie jak główny inspektor oświatowy, odczytujący raport o najgorszej szkole w kraju. Czy może pani wyjaśnić dziennikarzom, dlaczego pod pani kierownictwem polskie szkoły spadły we wszystkich międzynarodowych rankingach?
Wyciągnął z teczki szczegółowe raporty O E C D i PISA. Polska z dziesiątego miejsca w rankingu PISA spadła na dwudzieste siódme miejsce w czasie pani urzędowania. To najgorszy wynik w historii polskiej edukacji po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pokazał wykresy porównawcze z innych krajów europejskich. Podczas gdy inne kraje europejskie poprawiały swoje wyniki edukacyjne, Polska pod pani kierownictwem systematycznie się cofała. Zalewska próbowała przerwać. To są manipulacje statystyczne. Manipulacje statystyczne? Tusk wyciągnął kolejny plik dokumentów z logo Ministerstwa Zdrowia. A co pani powie na fakt, że za pani kadencji czterdzieści siedem procent polskich nauczycieli przeszło na zwolnienia lekarskie z powodu wypalenia zawodowego spowodowanego chaotycznymi reformami? Pokazał zgromadzonym dziennikarzom statystyki zwolnień chorobowych nauczycieli. Pani nie reformowała polskiej edukacji. Pani ją systematycznie niszczyła, żeby ukryć kradzież pieniędzy przeznaczonych na szkołę. I to wszystko podczas gdy pani publicznie twierdziła, że walczy o wysoką jakość polskiej edukacji, dodał z mordercza ironią. Jedną ręką obiecywała pani rodzicom lepsze szkoły, drugą ręką okradała te szkoły z pieniędzy na podstawowe potrzeby. Ministerstwo było w kompletnym chaosie. Dziennikarze krzyczeli pytania, a Zalewska wyglądała jak nauczycielka, która straciła kontrolę nad klasą. Przez osiem lat budowała pani swoją reputację na trosce o polskie dzieci, a sama kierowała największą mafią edukacyjną w historii trzeciej Rzeczypospolitej. I wie pani, co jest w tym wszystkim najgorsze? Tusk pokazał ostatnią partię dokumentów z pieczęciami kuratorów oświaty. Pani nie tylko okradała polskie szkoły, pani systematycznie niszczyła przyszłość polskich dzieci, obniżając poziom edukacji, żeby nikt nie zauważył kradziętych miliardów. Zalewska osunęła się za mównicą, ale Tusk jeszcze nie skończył. Najgorsze miało dopiero nastąpić. Zastanawia się pani pewnie, skąd mam dostęp do wszystkich tych wewnętrznych dokumentów ministerialnych? Zapytał Tusk, patrząc prosto w oczy Zalewskiej, jak dyrektor szkoły konfrontujący się z nieuczciwą nauczycielką. Przecież to były najściślej strzeżone sekrety pani resortu, chronione przez najbardziej zaufane osoby. Zalewska kiwnęła głową nieświadomie, rzeczywiście desperacko zastanawiając się, w jaki sposób Tusk zdołał dotrzeć do tak poufnych informacji ministerialnych. Odpowiedź jest znacznie prostsza niż pani w swojej paranoi podejrzewa. Uśmiechnął się zimno Tusk jak nauczyciel, który właśnie złapał ucznia na ściąganiu. Przez ostatnie dwa lata intensywnie współpracowałem z kimś z pani najbliższego pedagogicznego otoczenia. Z kimś, kto miał dostęp do każdej pani decyzji i każdego dokumentu. Serce Zalewskiej zabiło znacznie szybciej jak szkolny dzwonek. To jest całkowicie niemożliwe, wyszeptała ledwo słyszalnym głosem.
Moje współpracowniczki są mi absolutnie lojalne. Marzena Machałek, pani zastępczyni przez siedem lat, pani najbliższa powierniczka i współorganizatorka wszystkich edukacyjnych reform, skontaktowała się ze mną osobiście w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Powiedział Tusk z absolutnym spokojem człowieka, który wie, że trzyma asa w rękawie. Przyszła do mojego biura z pięcioma teczkami dowodów i powiedziała: Donaldzie, Anna to nie minister edukacji, to szefowa mafii okradającej polskie dzieci. Szok malujący się na twarzy Zalewskiej był całkowity i absolutny jak trzęsienie ziemi. Jej najbliższa współpracowniczka i przyjaciółka zdradziła ją kompletnie i bezwzględnie. Machałek systematycznie dokumentowała każdą pani przestępczą decyzję przez wszystkie siedem lat współpracy. Kontynuował Tusk jak prokurator odczytujący akt oskarżenia. Każde polecenie przekierowania pieniędzy do męża, każdą manipulację przetargową, każde kłamstwo wobec rodziców. Jak pani dokładnie dlaczego to wszystko robiła? Zalewska nie była w stanie wydusić z siebie nawet pojedynczego słowa, ponieważ gdy Machałek zapytała panią bezpośrednio, czy nie obawia się pani konsekwencji takiego okradania systemu edukacyjnego, pani jej odpowiedziała. Tusk wyciągnął profesjonalny dyktafon. Mam to wszystko nagrane w jakości cyfrowej. Głos Zalewskiej wypełnił całe ministerstwo. Marzena, ja jestem minister edukacji. Rodzice ufają mi bezwarunkowo, bo jestem nauczycielką. Nikt nie podejrzewa pedagoga o kradzież pieniędzy przeznaczonych dla dzieci. Moja twarz to najlepsza ochrona przed prokuraturą. Dziennikarze siedzieli w absolutnym szoku, słuchając, jak była minister przyznaje się do wykorzystywania zaufania rodziców jako parawanem dla przestępczości. Ale największy i najstraszniejszy sekret pani przestępczej działalności nadal jest przed nami, powiedział Tusk z powagą człowieka, który wie, że zaraz ujawni tajemnice mogące wstrząsnąć całym systemem edukacyjnym w Europie. Wyciągnął ostatnią, najgrubszą teczkę oznaczoną napisem ściśle tajne z logo Interpolu i Eurojustu. Wie pani dokładnie, pani minister, dlaczego Marzena Machałek naprawdę zdecydowała się na pełną współpracę ze mną przeciwko swojej najbliższej przełożonej. Zalewska patrzyła w absolutną pustkę, całkowicie złamana psychicznie i zawodowo, ponieważ Machałek odkryła coś znacznie gorszego, czego nawet ja, mimo całego doświadczenia w polityce edukacyjnej, się nie spodziewałem. Tusk otworzył ostatnią teczkę z dokumentami oznaczonymi pieczęciami najważniejszych organizacji międzynarodowych.
Pani nie tylko kierowała mafią okradającą polskie szkoły. Pani przez osiem lat współpracowała z międzynarodową siecią handlu dziećmi ukrytą w systemie wymiany uczniów. Całe ministerstwo zamarło jak w filmie grozy. Te oryginalne dokumenty Interpolu pokazują niepodważalnie, że programy wymiany uczniów organizowane przez pani ministerstwo były wykorzystywane przez międzynarodową sieć pedofilów do handlu polskimi dziećmi. Pokazał dokumenty z międzynarodowymi kodami śledczymi. Między dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem trzysta czterdzieści polskich dzieci zostało wysłanych na fikcyjne programy edukacyjne do Niemiec, Holandii i Belgii, gdzie trafiły do rąk przestępców zajmujących się handlem ludźmi. I wie pani, ile pieniędzy otrzymywała pani za każde dziecko przekazane przestępcom? Tusk wyciągnął dokumenty bankowe z najwyższymi klauzulami tajności. pięćdziesiąt tysięcy euro za każde polskie dziecko sprzedane międzynarodowej mafii pedofilskiej. Zalewska całkowicie zapadła się za mównicą jak worek ziemniaków. Gdy Machałek odkryła handel dziećmi w listopadzie zeszłego roku, ciągnął bezlitośnie Tusk, natychmiast zrozumiała, że jej szefowa nie tylko okradała polskie szkoły, ale dosłownie sprzedawała polskie dzieci międzynarodowym przestępcom. W swojej ostatniej wiadomości przesłanej mi przez najbezpieczniejsze kanały komunikacji, Machałek napisała dosłownie: Donaldzie, Anna to nie była minister edukacji, to była handlarka dziećmi ukryta za fasadą troski o edukację. Przez osiem lat każdy program wymiany uczniów był przykrywką dla handlu polskimi dziećmi. Tusk zamknął wszystkie teczki z dokumentami jak księgę horroru. Pani minister nie tylko była pani najbardziej skorumpowaną osobą w historii polskiej edukacji. Przez osiem lat była pani głównym organizatorem międzynarodowego handlu polskimi dziećmi, która za miliony euro systematycznie sprzedawała polską młodzież międzynarodowej mafii pedofilskiej. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że została pani ostatecznie zniszczona przez własną najbliższą współpracowniczkę, ponieważ nawet najbardziej skorumpowana urzędniczka nie mogła dłużej patrzeć, jak sprzedaje pani polskie dzieci przestępcom za euro. Anna Zalewska siedziała w całkowitym milczeniu jak żywy trup za ministerialną mównicą, zdając sobie sprawę, że jej kariera pedagogiczna, reputacja zawodowa i całe życie właśnie dobiegły końca w najgorszym możliwym stylu, zniszczona przez własną zastępczynię za najcięższą zdradę polskich dzieci i współpracę z międzynarodową mafią pedofilską.